Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Najfajniejsze wspomnienia z rywalizacji z Ostrowem. Wydaje mi się, że ten piąty mecz.
Jeszcze raz Łączyński pod kosz, ależ odegrał do Almeidy. Ten po linii końcowej, nikt go nie zatrzymał.
Indywidualnie zagrałem chyba najlepsze spotkanie w całym sezonie. Ta trójka o deskę, po grze 1 na 1 z Adamem Łapetą. Tata skaczący przez barierkę,
Kosz dla Anwilu. Niemalże przesądzi sprawę teraz. Łączyński, zamiana krycia, on za trzy, trafia tablicę! Nie wierzymy w to! Kamil Łączyński! Co za mecz! Kapitana Anwilu! Ojciec szaleje!
cała hala mega głośno. Wiedzieliśmy wtedy, że otwiera się przed nami ogromna szansa po tym zwycięstwie na zakończenie serii w Ostrowie i tak się faktycznie stało, ale mówię, ten piąty mecz i mój osobisty najlepszy mecz sezonu, no i atmosfera i cała ta otoczka finałów, to mi na pewno zapadnie w pamięć na długie, długie lata.
Niewiarygodna historia o tablicę! Przez Łapetę górą po raz kolejny.
I dobrze, Adam Łapeta, przecież wielki zawodnik, dobrze ustał, jak gdyby skoczył jeszcze z ręką, tak jak każdy trener by tego oczekiwał.
Z szóstego meczu finałowego na pewno zapamiętam tą czwartą, ostatnią kwartę, kiedy było piekielnie gorąco, zmniejszał się czas do jej zakończenia, do zakończenia meczu, a my mieliśmy ciągle przewagę kilku punktów. Graliśmy naprawdę fajnie, zespołowo i w obronie, i w ataku. Ostrów w pewnym momencie był totalnie bezradny.
A tutaj marszałek Kamil Łączyński. Jego akcję w czwartej kwarcie, jego wielki finał. Niedawno walczył o miejsce w reprezentacji Polski u Mike'a Taylora. Po tym finale jest pewniakiem. Jakaż to była akcja?
W głowie zaczęły pojawiać się myśli, że ten złoty medal, upragniony złoty medal jest coraz bliżej, więc no emocje sięgały zenitu, a mówię, temperatura nie dość, że wokół całych finałów była wysoka, to jeszcze na sali w Ostrowie tym bardziej. Aż nawet skarpetki i buty były całe mokre, więc No niezapomniane emocje, niezapomniane wrażenia. Pierwszy mój medal od razu mistrzowski.
On chce to wykozłować do końca. Tak jest, to już jest koniec. BM Slam Stal nie fauluje. Anwil mistrzem Polski 2018 roku.
Także ten sezon, ta hala, ta sala, ta seria z Ostrowem też mi na długo zapadnie w pamięci.